Dzień dobry moi drodzy, u mnie jest godzina 9:03. Startujemy z kolejnym dniem. Na początku pokażę Wam jak zwykle moje śniadanie. Dzisiaj na śniadanie wymyśliłem sobie placek owsiany, czyli jakby składnikami będzie 50 gramów płatków owsianych, do tego 2 jajka, 500 gramów białka jajek. Jakby no muszę to wykończyć, także zamiast dwóch kolejnych jajek tutaj, bo powinno być z czterech, no jakby powinno. Zawsze robiłem z czterech, to tutaj daję sobie białka jaj. No i z tego względu, że ten placek owsiany będzie tak trochę na słono, to dodam sobie jeszcze pibitu. Jeżeli chodzi o kalorykę, przepraszam Was za światło, ale już lato idzie i tak będę musiał się starać ustawić kamerę, żeby tego światła nie było. No ale tak to wygląda u mnie. Jeżeli chodzi o kalorykę tego posiłku, to jest to 665 kalorii, 78 gramów białka, bardzo dużo białka, 19 tłuszczu i 40 gramów węglowodanów, bardzo dużo białka. Pamiętajcie, że mam coś około 260 na dzień, także muszę nabijać od samego rana. Od samego rana byłem też na spacerze. Zrobiłem coś około 3 km. Jest to mój sposób nabijania po prostu kroków, spacer. I moi drodzy, spacer ma to do siebie, że jest ok, dopóki jest taki optymalny czasowo. Co mam na myśli? W ciągu tych 40 minut, tyle chyba mi to zajęło, spaliłem coś około 220 kalorii. Według zegarka oczywiście, nie wiem dokładnie ile to jest, ale trzymajmy się tych danych z zegarka.
No to w ciągu 40 minut spaliłem 220 kalorii i można sobie zadać pytanie, czy jest to warte, bo w ciągu 40 minut, jakbym się uparł, to spaliłbym 2 razy więcej, może i nawet i 2,5 razy więcej. Także to nabijanie kroków, ta aktywność w ciągu dnia, którą ja od początku tego kanału, czyli od początku tego roku, może nie kanału, ale tego roku, promuję, ma też swój limit. Limitem jest właśnie ta efektywność, która z czasem po prostu daje o sobie znać, bo dopóki ta aktywność jest taka spontaniczna, czyli w ciągu dnia, no to nabijacie te kroki, jakby tego nie odczuwacie, bo jesteście w ciągu dnia i po prostu dzień od tego od was wymaga, ale jak już jesteście po wszystkich swoich obowiązkach i macie tam na przykład, nie wiem, 75 minut na trening, czyli trening siłowy plus cardio, no to załóżmy, że tam trening siłowy zajmie wam 50 minut, macie 25 minut na cardio, no to 25 minut chodzenia nie wygeneruje wam dużego deficytu. Wtedy warto usiąść sobie na jakiś rowerek, zastanowić się nad jakimś treningiem HIIT, żeby po prostu wydatek energetyczny był większy. Także ja powolutku zbliżam się do takiego limitu. Mam wrażenie, że te 15 tysięcy kroków jeszcze jest takie, wiecie, nie? Na granicy, ale już wszystko powyżej tej ilości no będzie po prostu dla mnie wyzwaniem czasowym. I jakby to nie musi być równa wartość dla wszystkich. Może ktoś ma bardziej aktywną pracę i nabija tych kroków więcej i dla niego takim limitem będzie 20, albo ktoś może ma, nie wiem, pracę siedzącą, dzieci, dom i dla niego 5000 to jest wyczyn. Jakby no w różnych sytuacjach jesteśmy, nie będę tego oceniać. U mnie takim limitem jest 15. Na pewno będę starał się do czerwca w którymś momencie dobić może 20 przez jakiś okres czasu i zobaczymy, jak będzie mi to wychodzić, bo z tych kroków w tym półroczu chcę wycisnąć jak najwięcej i udowodnić, że samym nabijaniem kroków też można zrzucić wagę. Jeżeli chodzi o moje śniadanie, to już widzieliście. Jeszcze nie wiem, czy widzieliście. Teraz wam pokażę. Placek owsiany na bazie pół kilograma białek jaj. Średnio to smakuje, przyznam, z tego względu, że no, te jajka dają troszeczkę takiego smaku, ten tłuszcz z jajek, no ale po prostu musiałem wykończyć po prostu białko jaj, także dodałem sobie pół kilo. No ale co, nabiłem sporo białka. Oczywiście do śniadania moja suplementacja, którą już widzieliście nieraz, także nie będę wam pokazywał. Pamiętajcie, witamina D, kreatyna i ashwagandha. To polecam w 100% zawsze. No i do śniadanka oczywiście Pepsi Max z lodem. Pamiętajcie, że Pepsi Max ma udowodniony wpływ na zdrowie. Im więcej pijecie, tym jesteście po prostu zdrowsi.
U mnie dochodzi, moi drodzy, u mnie jest godzina 11:16 i już zabiorę się za następny posiłek. No z tego względu, że jakieś tam rzeczy mam jeszcze do zrobienia w ciągu dnia. Także teraz Wam pokażę, co zjem sobie na drugi posiłek. No wybiorę sobie granolę i z tego względu, że no swojego czasu kupiłem tych granoli trochę za dużo, <laughs> to teraz jestem na nie skazany. Ale to też dobrze, mam szansę wykorzystać mleko, które mam otwarte. Zdecyduję się nadal na granolę z tej firmy, tylko o troszeczkę innym smaku. Mam jeszcze taką, to znalazłem w Biedronce, a tą w Lidlu. Oczywiście w takich sytuacjach warto zaopatrzyć się w wagę, jak już Wam mówiłem wczoraj w filmie. Jest to bardzo ważny element redukcji, przynajmniej dla mnie. Pozwala ona dokładnie wymierzyć, ile tutaj jest, bo na oko no jakby ciężko powiedzieć, ile tu jest. Wiadomo, że 100 gramów ryżu to jest coś koło 70 gramów węglowodanów i 360 kalorii, ale jak już bierzemy w diecie jakieś inne troszeczkę produkty, takie troszeczkę niestandardowe, no to warto się wspomóc takimi narzędziami. Do tego wszystkiego dolewam 250 ml mleka. No i to wszystko dodaję do aplikacji Fitatu. Granoli było 90 gramów. Dodamy sobie porcję mleka. No i tak jak widzicie, posiłek ma coś ponad 500 kalorii, z czego prawie 40 to białko. Akurat dzisiaj nie dodaję sobie białka w proszku do tego posiłku, bo od 2 dni jem już z białkiem i troszeczkę na wieczór brakuje mi tego białka, żeby zrobić sobie jakiś taki, wiecie, troszeczkę inny posiłek. Także zachowam sobie białko na posiłek potreningowy, jakby już przed snem. A jeżeli chodzi o moje dwa posiłki do pracy, no to widzieliście wczoraj ryż, kurczak, cukinia oraz oliwa. Bardzo dobre. Jest to bardzo duży plus tego podejścia, które ja reprezentuję, czyli liczenie kalorii. To, że możecie jeść tak naprawdę na co macie ochotę. Jeżeli mieścicie się w kaloriach, jeżeli ktoś nie jest takim świrem siłownianym jak ja, a chciałby zrzucić wagę, jakby nie potrzeba takiej osobie dużej ilości białka, no to zachęcam Cię, drogi widzu, do tego, żebyś zainstalował sobie aplikację.
Ja używam Fitatu, wcześniej używałem Fat Secret. Nie umiem powiedzieć, która jest lepsza. No jakby testuję Fitatu, jakby jest troszeczkę inaczej. Jestem przyzwyczajony jednak do Fat Secret. Jeżeli tam 4-5 miesięcy już dodawałem jedzenie, to już to jedzenie jest już w ulubionych. A tutaj jeszcze, wiecie, troszeczkę po ciemku się poruszam po tej aplikacji Fitatu. Także ściągnijcie sobie jakąś aplikację według waszego uznania. Dorzucajcie to co tam jecie i dzięki temu pilnujecie po prostu deficytu i możecie jeść tak naprawdę to, co chcecie. Od was zależy, czy to będzie jedzenie przetworzone, czy nie. Tutaj się nie wypowiadam, bo to jest to kwestia indywidualna, ale jeżeli chodzi o odchudzanie, to pamiętajcie, że kalorie, które wejdą, kalorie, które wyjdą i tutaj waży się, czy jesteście w deficycie i czy zrzucicie wagę. Nic tak naprawdę więcej nie wpływa na to, czy jesteście w deficycie. Nie definiuje was rodzaj jedzenia, nie definiuje was ilość cardio, tylko definiuje was prosta matematyka. Kalorie, które wrzucacie, kalorie, które spalacie. Jeżeli jednego jest więcej, czyli jecie więcej, to przytyjecie. Jeżeli jest mniej więcej na równi, to zostaniecie w tej samej wadze, może będzie rekompozycja. A jeżeli jest więcej spalonych kalorii, to w którymś momencie waga ruszy, zejdziecie z wagą, tylko po prostu musicie być cierpliwi, bo to nie jest tak, że dzisiaj obetniecie 300 kalorii i jutro macie pół kilo mniej. Kilogram tłuszczu jest to coś koło 7000 kalorii. Także żeby wytworzyć taki deficyt, na przykład w ciągu tygodnia, 2 tygodni, to wtedy macie pewność, że jeżeli coś zeszło z wagi, to jest to właśnie tłuszcz, może nie w 100%, może tam też troszeczkę zeszło wody, ale pamiętajcie, że to, że dzisiaj zjecie coś policzonego, to nie znaczy, że jutro waga ruszy. Waga może nawet wzrosnąć, to zależnie, czy te posiłki były bogate w sód, czy nie. Ale jak zachowacie zimną głowę, będziecie liczyć i to dobrze liczyć, bo to nie jest liczenie takie na podstawie zdjęcia, bo ja mam wrażenie, że te zdjęcia no nie oddają tego, co jest na talerzu. Jest to moje doświadczenie z aplikacją Fitatu, że jednak ona tak nie do końca, ale jeżeli się przyłożycie, będziecie mieli wagę, no to możecie to dokładnie policzyć. Jeżeli ustawicie sobie deficyt, swoje zapotrzebowanie, no to od schudnięcia dzieli Was tylko czas. Dajcie sobie jakiś tam okres i na pewno waga ruszy. Koniec tego mojego monologu. Zabieram się za jedzenie, zabieram się za rzeczy, które muszę dzisiaj zrobić i my widzimy się już na siłowni.
Moi drodzy, u mnie dochodzi. Moi drodzy, u mnie jest godzina 21:21. Jestem po treningu. No i jako posiłek potreningowy wezmę sobie jednego skyra wanilia i stracciatella. Bardzo dobry smak, polecam. No i oczywiście najlepszy smak też wafli, kwaśna cebula. Jeżeli chodzi o dzisiejsze kalorie, to jeżeli chodzi o kalorie tego posiłku mojego czwartego, jest to 805 kalorii, 31 białka, 19 tłuszczu i 125 gramów węglowodanów. Jeżeli chodzi o kaloryczność całego dnia, 3045 kalorii, 272 gramy białka, 70 tłuszczu i 320 gramów węglowodanów. Tak jak Wam zawsze mówię, tłuszczem i węglowodanami sobie żongluję.
Tylko zawsze pilnuję, żeby było 200, minimum 250 gramów białka, a wszystko inne, tak samo jak dzisiaj, tłuszcz troszeczkę niżej, węglowodany troszeczkę wyżej. Nie, już troszeczkę mniej na to patrzę, bardziej patrzę właśnie na kalorykę i na białko, tak żeby to się zgadzało. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie w tym, co teraz mówię. Kompletnie jestem wywalony z energii i się ciągle powtarzam. To już znak, żeby to kończyć, ale dajcie znać, czy wy też zamieniacie sobie tłuszcz i węglowodany i patrzycie tylko na białko, czy pilnujecie co do 1 grama, bo ja tak nie do końca pilnuję kaloryki i białka. Dzięki za dzisiaj i zapraszam Was już jutro.